Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy węglowodany są naprawdę złe? Wiele osób ma pytania dotyczące węglowodanów i ich roli. Dziś zbadamy węglowodany w jasny, wyważony sposób. Zrozumienie węglowodanów pomaga podejmować lepsze decyzje zdrowotne. Najpierw wyjaśnijmy, czym właściwie są węglowodany w jedzeniu. Węglowodany są jednym z głównych makroskładników odżywczych, których potrzebuje Twoje ciało. Dostarczają energię, która napędza ważne codzienne funkcje organizmu. Typowe źródła to chleb, ryż, owoce i warzywa. Nie wszystkie węglowodany są takie same, różni się ich jakość i przetwarzanie. Proste węglowodany trawią się szybko, często występują w słodkich przekąskach. Złożone węglowodany trawią się powoli, jak te znajdujące się w pełnoziarnistych produktach. Węglowodany złożone zapewniają dłużej trwającą energię i korzyści błonnika. Błonnik jest ważny dla trawienia i utrzymania uczucia sytości. Spożywanie pokarmów bogatych w błonnik wspiera zdrowe trawienie i zdrowie jelit. Równowaga jest kluczowa przy podejmowaniu decyzji o nawykach spożywania węglowodanów. Uwzględnianie różnych produktów spożywczych pomaga zaspokoić potrzeby żywieniowe. Węglowodany nie są z natury złe, jeśli wybierane są świadomie i z umiarem. Często problemy wynikają z nadmiaru rafinowanych węglowodanów i cukrów. Ograniczenie wysoko przetworzonych węglowodanów może poprawić ogólne samopoczucie. Skupienie się na pełnych, minimalnie przetworzonych źródłach węglowodanów jest korzystne. Przykłady to warzywa, owoce, rośliny strączkowe, orzechy i pełne ziarna. Łączenie węglowodanów z białkiem i zdrowymi tłuszczami zwiększa uczucie sytości. Ta kombinacja wspiera stały poziom energii i zapobiega gwałtownym skokom poziomu cukru we krwi. Nawodnienie i regularna aktywność fizyczna uzupełniają zdrowe spożycie węglowodanów. Tworzenie trwałych nawyków z czasem poprawia zdrowie i energię. Pamiętaj, że indywidualne potrzeby różnią się w zależności od stylu życia i celów. Słuchanie swojego ciała pomaga zidentyfikować, co dla ciebie działa. Unikanie surowego wykluczania węglowodanów wspiera równowagę i przyjemność. Zdrowe relacje z jedzeniem obejmują wszystkie niezbędne składniki odżywcze. Stałe, zrównoważone posiłki wspierają stabilny nastrój i jasność umysłu. Pora posiłku może wpływać na to, jak się czujesz po spożyciu węglowodanów. Niektórzy mogą skorzystać na rozłożeniu spożycia węglowodanów na cały dzień. Inni uważają, że węglowodany spożywane przed lub po ćwiczeniach pomagają poprawić wydajność. Stopniowa zmiana nawyków sprzyja długoterminowym poprawom stylu życia. Unikaj podejść, wszystko albo nic, dla trwałych zachowań zdrowotnych. Skoncentruj się teraz na postępie i umiarkowaniu, a nie na perfekcji.
Pamiętaj, że jedzenie to coś więcej niż tylko paliwo. Świadome jedzenie pielęgnuje zarówno dobre samopoczucie fizyczne, jak i psychiczne. Tworzenie prostych rutyn wokół pełnowartościowego jedzenia wspiera codzienną równowagę. Przepisy zawierające różnorodne warzywa i zboża oferują urozmaicenie i zainteresowanie. Prowadzenie dziennika jedzenia i uczuć ujawnia pomocne osobiste spostrzeżenia. Z czasem uczysz się, które wybory dodają ci energii, a które ją odbierają. Poszukiwanie wskazówek u wykwalifikowanych specjalistów może bezpiecznie dodać jasność. Konsultacje z dietetykami wspierają tworzenie indywidualnych, zrównoważonych planów żywieniowych. Bądź cierpliwy, ponieważ zmiany w nawykach często zajmują kilka tygodni. Małe kroki ostatecznie kumulują się w znaczące przemiany stylu życia. Każdy posiłek to okazja, by odżywić się i zadbać o siebie. Unikaj oznaczania jedzenia jako dobre lub złe, aby zmniejszyć stres. Zamiast tego pomyśl o tym, jak jedzenie wpływa na Twoje samopoczucie i funkcjonowanie. Równowaga obejmuje miejsce na okazjonalne przekąski bez poczucia winy lub wstydu. To podejście sprzyja szczęściu wraz z korzyściami dla zdrowia fizycznego. Rozumiejąc węglowodany, dajesz sobie możliwość podejmowania mądrych decyzji. Regularny ruch i regeneracja poprawiają sposób, w jaki Twoje ciało przetwarza energię. Wspólnie, przemyślane odżywianie i aktywność wspierają żywotne, trwałe zdrowie. Podsumowując, węglowodany są niezbędne, ale liczy się ich jakość i ilość. Wybieraj pełne, bogate w błonnik produkty i łącz je z białkami. Opracuj spójną rutynę, która dobrze odpowiada Twojemu stylowi życia. Równowaga i cierpliwość to Twoje najlepsze narzędzia do osiągnięcia sukcesu. Pamiętaj, że dobre samopoczucie to całe życie trwająca, ewoluująca podróż. Dziękujemy za wysłuchanie i zainwestowanie w swoje dobrostan dziś.